Jak prawidłowo wykonać masaż krocza w ciąży? Zacznij od natłuszczenia palców, którymi będziesz wykonywała masaż i wprowadź delikatny ruch rozcierania okolicy między wargami sromowymi, między pochwą a odbytem i płynnie przejdź na drugą stronę. Następnie jednym palcem spróbuj nakreślić znak X na kroczu. Teraz wybierz dowolny punkt na kroczu i spróbuj delikatnie wcisnąć palec w głąb krocza. Przytrzymaj tak 10-15 sekund, rozluźniaj mięśnie i puść. Powtórz tak 6 razy. Umyj ręce. Ponownie użyj oleju, tym razem nałóż go na kciuka. Kciuk będziesz wprowadzała do pochwy bardzo płytko, mianowicie na głębokość jednego paliczka. Wprowadź kciuk, wchodząc od tylnej ściany pochwy. Zaczynamy delikatne rozciąganie tylnej ściany. Weź spokojny wdech nosem. Z wydechem postaraj się rozluźnić swoje mięśnie i delikatnie ściągnij palec w dół. Utrzymaj to, powtórz wdech nosem i z wydechem ponownie ściągnij palec w dół. Co jakiś czas sprawdzaj, czy jesteś w stanie wykonać masaż dwoma palcami, może trzema, czterema. Zapisz na później i obserwuj mnie po więcej.